Cześć, tutaj MarcInn, jesteśmy w kolejnym odcinku z The Fisher Online, jesteśmy we Włoszech z powrotem. Misja Brzana, czyli Barbel albo Barbus Plebejus. No właśnie widzicie, co tu się dzieje w ogóle z tymi wędkami. Dobra, wyciągamy pierwszą, no to w ogóle no tą drugą, ale ją wyciągamy jako pierwszą. No i co mamy? Mamy właśnie, no o to, o co nam chodzi, brzanka. Dużo, dużo doświadczenia nie ma, no ale malutka brzanka, 735 gram tylko. Zaraz pogadamy o wędkach i gdzie ja w ogóle jestem. Dobra, tutaj następna. I mamy no, kolejną, no też taka no wielkością nie grzeszy, ale no chodzi tylko, no zostało 16 minut na wykonanie misji. Też na brzanę. Brakuje mi tam, nie wiem, 4 kilo i coś koło tego. I tą wędkę po prostu muszę zmienić, a więc tak, wędka numer 1, czyli no jest do 12 kg ta wędka, to jest ta teraz już moja jedna z gorszych wędek. Kołowrotek 12 kg, no żyłka tam jest 15, no to trochę taka no za mocna. Oczywiście albo mamy tego springa, tą sprężynkę taką, albo koszyk zwykły, zanęta uniwersalna, przypon, no przypon za duży jest, ale to dobra, niech. No dobra, zmienimy przypon, żeby było tak, jak powinno niby, że być. Damy ten troszkę taki popsuty. Haczyk numer 1 na ser, oczywiście, no. Brzana chyba jest znana z tego, że bierze na ser jakieś tam białe robaki, jakieś tam te... Co właśnie, no jak to się tam nazywało? No właśnie na te licze, no nie wiem, to jakieś tam... Jak to było? No, że no pijawka, no o, właśnie, to jest właśnie pijawka. Dobra, zmienimy tylko haczyk, to jest, a, bo to ona jest zarzucona, ta wędka, dobra. No, właśnie widać, co tu się wyprawia, jeszcze nie tą wędkę do tego wziąłem. Jedynka, wyciągamy. A więc tak, białe robaki, no najlepiej, nie wiem, mi najlepiej pasuje ser. No tak jak, no właśnie, Barbus Plebejus, no ten haczyk jest taki, jaki jest i dlatego no często i gęsto takie właśnie się te barbusy, plebejusy łapią mi tutaj w tym miejscu. Dobra, wyciągamy kolejną.
No ten już chyba taki ładniejszy. Nie, też taki mały. No, ale za Barbusa Plebejusa możecie zobaczyć, teraz jest ten, no już nie mam tego konta premium, mam tylko te zwykłe konto, jakiś tam bonus jeszcze jest, 23% doświadczenia na tą rybę, 333 doświadczenia za 612 gram Barbusa Plebejusa, czyli to jest, żeby nie było, Barbus Plebejus to jest zwykła brzana. Tylko tyle, że po prostu występuje we Włoszech. Nic więcej. Tam wielkiej różnicy między tymi rybami nie ma, jeśli w ogóle jakieś tam są. Dobra, o wędce numer 1 już pogadałem. Troszkę wczesna pora, tak mi się wydaje. No już zaczynają brać te brzany, no wiadomo, brzany w nocy biorą. Tu zmienimy ten haczyk, może też damy haczyk, a już nie mam tej jedynki, gdzieś mam założoną, to założymy zwykły haczyk i do tego tą pijawę, czy co to tam jest? No pijawka, no wiadomo. Brzana, serek, podstawa, białe robaki, jakieś ciasto, pijawki. No według tutaj tej gry, no to brzana bierze też dobrze, nie to, tylko rekordy, Barbus Plebejus i Barbel, na krew i na krew. No dobra. No bierze dobrze na krew też tutaj według gry, no. A nam bierze dobrze na serek. Tak, żeby szybko wykonać tą misję, 10 minut pozostało, więc czas nas nagli. I co jest? I jest kilogramowa brzanka, a więc bierzemy. Teraz tak, gdzie jestem? Rzucam w taką dziurę, która tutaj jest, 7-metrowa. I jestem w kwadracie, to będzie A10. A10 w tym kwadracie. Tutaj są takie drzewka, takie zarośla. No i tak sobie stanąłem łódką tak trochę dalej. Tym razem czasami staję gdzieś bliżej, tam rzucam tylko na jeden klik. No i właśnie, na pijawkę. No i też brzanki ładnie mi tutaj biorą. Kiedyś był odcinek już chyba o tych brzanach, nie wiem czy właśnie z tego miejsca, no ale no brzany tutaj biorą mi jak dzikie ostatnio, przez ostatnie tam 2 czy 3 dni, nie wiem czy to, no może i haczyk dwójka by się przydał bardziej na tą rybkę, no bo tak jak widzicie, na jedynkę, no to dużo i często bierze się takich no małych. Tutaj ten jakiś pan, tam jakiś Brazylijczyk powiedzmy, no tak jak ma napisane. No łowi te barbusy plebejusy po 5 kilo. No i ładnie mu one wchodzą. Nie wiem na co łowi, że złowił mu się <laughs> karaś złoty. No ale dobra.
Godzina 21:51, na pijawki też ładnie, o, tak jak widzicie, te brzanki tutaj wchodzą. Częściej mi się na pijawkę łowi ten Barbus plebejus, czyli ta brzana, ta włoska brzana, niż ta brzana normalna. W ogóle tak w tym miejscu bardziej łowię te barbusy plebejusy. Jak ktoś tam będzie miał jakąś misję, o, już widzicie, kolejne branie. Jest 20 stopni słonecznie. No, ten będzie jakiś tam troszkę może większy. Zaraz zobaczymy go. Jaki to tam będzie. No teraz w ogóle dyskoteka, wszystkie światełka migają na wędkach. No. No to <laughs> raczej nie jest brzanka. No właśnie przed chwilą też próbowałem złowić pana sandacza, co mi się nie udawało. No, tutaj w ogóle jakieś branie dzikie. Nie wiem w ogóle, gdzie to popłynęło. Co to w ogóle ma znaczyć, że całą żyłkę mi wyciągnęło. Coś tam, dobra. Zajmiemy się tym później. Tymczasem będziemy wyciągać tutaj jakąś większą rybę na ser. Zobaczymy, co to za rybka. I to będzie rybka Nemo. No, ciężko, ciężko to idzie, no ale ta wędka pierwsza to jest z tym kołowrotkiem najgorszym. To jest tam do 12 kilo, no to dlatego to tak idzie topornie. Nic więcej. Tu nie wiem, z tą wędką drugą, no w ogóle się węgorz złowił 4 kilo. No, ale no może być. No dziwne, że na ser się złowił, to już w ogóle. To już mnie przerażenie bierze, co tutaj bierze na ser. Dobra, wyciągamy szybko tą wędkę i tutaj chyba założę haczyk ten numer 2, tak żeby może sprawdzić, jak będą wyglądały brania. Też taki ten niewymiar tej brzany, włoskiej brzany. Założymy serek oczywiście, tak jak to było. Dołożymy zanęty. Te zanęty to nie wiem, chyba już mi się niedługo powinny skończyć. No już następne kolejne branie. Szybko niech to opada tam. 7 metrów dziurka. Lecimy z następną brzaną, bo najpewniej to będzie brzana, aczkolwiek no jeśli złowił mi się węgorz już i sandacz, no to nie wiem, co tu się po prostu wyrabia. No tak jak widzicie, te miejsce tutaj, nie wiem, jakby to no we Włoszech po włosku fantastico po prostu na Barbusa Plebejusa, czyli tą włoską brzanę. Tutaj to w ogóle nie wiem, co się na tej wędce porobiło, to już, to nie jest pierwszy raz. Ostatnio właśnie w przeciągu 3 dni to jest drugi raz, kiedy mi się to zdarzy, że taki coś, że po prostu no wędka Rzucasz i gdzieś tam no, wyciągnięta cała żyłka jest, no nie jest zerwana ani nic, no na szczęście. No ale wszystko jest wyciągnięte i teraz zwijać to, no. No za daleko może rzuciłem, no ale bez przesady, no to jak za daleko rzucisz, no to po tej trawie możesz to zwinąć i wciągnąć do wody, nie że to wyciąga ci całą żyłkę, no to taki bóg jest straszliwie wkurzający, że no teraz zwijaj to cały ten badziew nasz. Dobra, rzucamy tu. Kolejne branie. Na wędce numer 1 i to jeszcze, no tak jak zauważyłem, mi najlepiej biorą te brzany, to będzie tak, nie wiem, trzecia, czwarta, no kolejna kilowa, no małe, małe te brzany. Widać, że na haczyku numer 2, który jest założony na wędce numer 3, no to te brania automatycznie, no, legły w gruzach, już tak nie bierze. No, kolejna ryba, no, złoty karaś. No dobra, to są ryby, które przed chwilą próbowałem złowić. Na przykład na białego robaka, na chleb, to było na tyczkę, na chleb, na białego robaka, na ochotkę, na zwykłego robaka i zero powodzenia. No i biorą, no mamy coś na wędce numer 3, aż no to może będzie coś lepszego. Na ser taki Barbus Plebejus, no i w ogóle znowu dyskoteka wędek. Wyciągamy szybko tutaj tego Barbusa Plebejusa, bo zapewne to będzie to. No, węgorz znowu, piękny węgorz 4469. No ale nie za węgorzem my tutaj na te ostatnie 5 minut jesteśmy. Misja nagli, odkładaj tą wędkę, chłopie. Do złowienia mamy jeszcze 2,5 kilo prawie, żeby wypełnić misję w 5 minut. 2,5 kilo brzany. Czy to się uda? Zobaczymy. No ciężko, ciężko tutaj idzie ta wędka. Zaraz zobaczymy, co to jest. No jest ładny Barbus Plebejus, 5700 prawie. Szybko rzucamy, szybko tą wędkę, no już ląduj tam, odkładamy i jest następna ryba. No ta siatka nam się zaczyna zapełniać coraz szybciej. Czy to będzie brzana? Nie, 1,5 kilo. Barbus Plebejus, czyli brzana włoska. No, czas nagli, czas nagli. A my tutaj no tylko rzucamy, już jest jakieś branie. Czy to jest fałszywe branie, czy to nie jest fałszywe branie? Chyba jest prawdziwe branie, oby to była brzana. No tam na tej wędce numer 2 też mamy ładne branie. Barbus Plebejus to nas nie interesuje w tym momencie, w tych ostatnich 4 minutach tej misji. Czy będzie te 2,5 kilo? Brzana. Nie. Barbus plebejus. Niestety. Niestety czas nas nagli. 388,5 dolca do wygrania za tą misję. No tu w ogóle nie wiem, co się w ogóle wyrabia z tą wędką numer 2, czy to są brania, czy to nie są brania. No ale tak jak widzicie, no brzany tutaj biorą. O, mamy, coraz mniej, coraz mniej, tylko jeszcze kilo 600 niecałe do wykonania misji. 3 minuty. No tak widzicie, no w tym kwadracie tutaj A10, no to te brzany to jak szalone biorą, jeśli jest czas, szczególnie ten Barbus plebejus. No same brzany, no się dwa węgorze złowiły, sandacz przy okazji jakiś tam zabłąkany, karaś jeden, no ale to są ryby, które no tam biorą raz na jakiś ruski rok. Kolejne branie. No kilo 600 brakuje nam jednej brzanki. No już nie kilo 600, ale jakieś 800 gram jedną brzanę. Na 2 minuty, 2,5 minuty przed końcem, przed zakończeniem tej misji ciekawej, no na brzany. Aż zapalę światełko, żeby lepiej to było trochę widać. No nie wiem, może mam przypony za grube, albo co, no, że to tak. No ale brzany biorą tu jak szalone, no tak jak widzicie, no jedno za drugą, brzana i brzana i brzana, Barbus plebejus, zwykła brzana, Barbus plebejus, zwykła brzana. Dobra, odkładaj to, bierz to. Za każdym jednym razem mamy brzany tutaj w tym miejscu akurat. Gdzieś, no i właśnie, na tym kończymy naszą misję. Misja zakończona, 2-kilowa ładna brzanka na pijawkę. No ale jeszcze sobie posiedzę tutaj, tą siatkę dopełnię do końca, to od razu wam pokażę też mniej więcej ile za te brzany płacą. No, kolejny półkilowy. No na haczyk jedynkę widać no zdecydowanie, że te brzany biorą, ale no takie słabe, no powiedziałbym. No takie słabe biorą po prostu. Na pijawkę widać, że bardzo dobrze biorą w tym miejscu. Jak chcecie, to sobie spróbujcie. No, branie na haczyku numer 2. No tutaj też jest haczyk chyba z tą pijawką numer 2. Dlatego te brzany takie są jakieś ładniejsze. No, 5 kilo to już jest niezła brzanka.
Fajne te brzanki, fajnie wyglądają. Taki wyścig z czasem trochę był ta misja. Mam jeszcze jakieś, mam dwie na morszczuka jedną i na ten mulet pilengas, to nie pamiętam, jak się tam ta ryba nazywała. No ale tak widzicie, miejsce na brzankę fajne. Jak chcecie, to możecie sobie spróbować, no ale to jest tak, jak zawsze wam mówię, no. Mi akurat bierze tutaj w tym momencie, nie wiem, czy jak wy pójdziecie, to wam będzie brało. Chcecie, to sprawdźcie po prostu. No i oby wam brało, no. Nie mam jakichś tam zestawów super magicznych, czy jakichś wędek nie wiadomo z kosmosu. To nie są... Oczywiście telefon musi się odezwać, bo dlaczego nie? Już telefon wyciszam. O właśnie, dobra. Wędka zarzucona? Nie. Już teraz to już się, no, jak to zwykle. Teraz będzie 20 milionów wiadomości. No i tak jak mówię, no nie mam jakiegoś sprzętu takiego, nie wiem, wydziwiastego. No ale o, brzana jest mała, bo wiadomo, haczyk jedynka, może dwójka lepszy, może większe te brzany będą brały, może przypon trzeba zmniejszyć, może żyłkę trzeba zmniejszyć, żeby była po prostu na mniejszą wagę. Łowię z zanętą, a więc no nie wiem, no na brzany, no to mi się tak wydaje, no że ta zanęta to jednak powinna być. Łowię na ser, nie łowię na krew. Nie wiem, no sami widzicie, no biorą mi tutaj, zresztą zobaczcie też w siatce, no że no tutaj mam akurat te dwie, co te pierwsze złowiłem. 5,5 kilo i 5200, no to są duże. No ale biorą i na ser, i na pijawkę. No na pijawkę nawet wziął ten sandacz, fajnie. Na ser <laughs> wziął duży węgorz, no ale na pijawkę też wziął jeszcze większy ten Barbus Plebejus, czyli ta brzana włoska. Tutaj też na pijawkę, czyli na pijawkę albo serek, które są o wiele tańsze od tej krwi. Też brzany możecie sobie spokojnie połowić. Dobra, spadamy po prostu teraz do naszej bazy. Koniec z tymi brzanami. Chcę połowić sobie coś innego, na przykład na spinning, jakieś te morszczuki piękne, które no nieraz są tu zbyt duże, ale może się złowi jakieś coś tam innego. Jakieś tam te bluefishe czy coś tam. Dobra, lecimy zobaczyć, ile nam dadzą za taką brzankę.
Która... A dobra, najpierw może <laughs> przerobię te siwe, te właśnie takie. No, dostajemy kawałki ryb, tych kawałków ryb to nie wiem, będę miał chyba niedługo już ze 2 miliony. Dobra, nie będę przerabiał, bo i tak nie potrzebuję tych kawałków ryb. Zobaczmy, 333, 334 prawie za 57,5 kg ryb. Najbardziej wartościową 5700 Barbus Plebejus. No zwykła brzana dwukilowa 21, to by było no 2 do 1 i tutaj będzie no niby, że jakby ta była brzana nasza większa. No nie wiem, za którą lepiej płacą. Tak mi się wydaje, że chyba raczej nawet za naszą zwykłą brzanę. Ten Barbus Plebejus, czyli brzana ta włoska, no to by była tutaj o wiele gorsza. No ale to nic nie szkodzi. 334 prawie dolce wpadają do kieszeni. Sprzedajemy wszystko oczywiście za sandacza, świetnie płacą, za 2 kg 900, no niech będzie prawie 3 kg, płacą 14 dolców, 15 prawie. Za węgorzyka 5 kg 25, czyli nieźle. Taki zarobek za 57,5 kg ryb, które no szybko, szybko tu było pach, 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 te brzanki, no widzicie sami, no same te brzany. No i tak, no polecam tą miejscówkę tutaj na A10, tam rzucać w te, zresztą tak jak widzieliście na filmiku, rzucać w te po prostu, tu nie wiem co się w ogóle z tą mapą wyrabia, że jakieś tam kwadraty się pojawiły. No jeszcze dzisiaj tego nie było. Teraz to już w ogóle nie wiem co z tą mapą się stało. No wcześniej takich kwadratów to tutaj nie było. Ale tak mi się wydaje. No, taki odcinek o brzankach, no zresztą widzicie, no brzan to można natrzaskać, jeśli nawet mi tyle ich wzięło i jest dopiero pierwsza godzina. To przez noc to chyba 150 kilo nawet można ich nałowić, albo i więcej, albo i 1500, nie 150. I taki to odcinek o tych brzanach. Wędki nie są jakieś tam, gdzie te nasze wędki, nie są jakieś tam wydziwiaste, wiadomo jak tam wędkę sobie złożycie, no to tutaj nawet był przypon 24 600 na tym, tutaj 29 i też biorą na haczyk numer 2. No rzadziej brały oczywiście na ten haczyk numer 2, na ten haczyk numer 1 na pijawkę brały i całkiem, całkiem.
Na jedynkę dużo małych. Nie wiem, może się przestraszyły przez tą sprężynkę naszą. Dlatego tak mniej ich brało. No ale brały. Kwadrat A10, tak jak mówiłem, tutaj rzucacie na to drzewko. Jeśli ktoś chce spróbować, w nocy oczywiście polecam, no nie wiem, gdzieś od 7, 8 wieczorem do 5 nad ranem. No gdzieś tak do 5 będzie, powiedzmy. No i sobie, nie wiem, spróbujcie te brzany, jak jest jakaś misja, to sobie po prostu ją weźcie. Wiadomo, z misjami to tu właśnie to jakiś tam hachment ja czuję, że po prostu z misjami te ryby biorą o wiele gorzej. No ale niech już będzie. Co jeszcze? Przynęta na brzany. Ja używałem po prostu... Dobra, idę do sklepu, bo tutaj teraz szukać tego wszystkiego. Co ja używałem? Ser. Pijawki nie ma, a więc no pijawki niestety, ale musicie sobie złowić. Na przykład, nie wiem, na Białorusi jest? Chyba jest. To na Białorusi albo w Niemczech dobrze biorą pijawki, na przykład też na Ukrainie albo w Rosji, tam gdzie się je po prostu farmi. Albo po prostu zrobię o tym odcinek, gdzie farmić te pijawki, albo muszelki, albo raczki. Dobra, taki odcinek o tym z Włoch i włoskiej brzany, żeby jeszcze było, że... O, tu już nie ma flagi włoskiej. A czemu nie ma flagi włoskiej? Na samochodzie nie ma? Też nie ma. No, zawsze były flagi, a teraz już nie ma flagi. Dobra, z łowiska we Włoszech, z rzeki Po, gdzie byliśmy w kwadracie A10 i łowiliśmy brzany do no prawie północy, czy tam troszkę po północy. Żegna was MarcInn, chcecie, spróbujcie sobie miejscówkę i udanych połowów. Cześć!